Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was do... Teraz robię reakcję na moim kanale, tak, od dzisiaj robię reakcję na moim kanale, witam, nazywam się Daniel Reakcjowski, Reakcjo Weza i zapraszam was do czegoś, na co będę reagował. Dzisiaj będzie to śmieszne filmiki w internecie MUSICAL.LY. Powiedzmy, że jest coś takiego jak MUSICAL.LY, dobra? Ja nie wiem, co to jest, więc staram się dowiedzieć, o co chodzi w MUSICAL.LY. Dojść do tego sedna, do tej głębi. Najpierw zobaczymy, co wygląda źle w MUSICAL.LY, a potem zobaczymy dla porównania, co wygląda dobrze w MUSICAL.LY. Więc na razie zobaczymy śmieszne filmiki i mi się wydaje, że tam będą takie bardziej rzeczy cringe'owe. To próbujemy chyba. Więc oczywiście link macie w opisie, takie pierdoły. Okej, film jest autorstwa Rakowski. Dobra, fajnie. Lecimy się. Unboxing Gry. Okej. Czy to jest intro? Poczekaj, ten gościu. Czyli film jest autorstwa Rakowski. Dobra, ten gościu, ten kanał to nie Rakowski. Dobra. MCWE8X prezentuje. Okej, ten gościu to nie jest MCWE8X. Czy jest ten film, kurwa, w końcu? Pomińmy to. I tak wstawię link do tego. Nie wiem, czyje to jest, ale stąd to wziąłem, więc dzięki, że ten. Fajnie. No, aha, dobrze. Dzieci z MUSICAL.LY.
Wyjebane bawimy.
Zaraz, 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 zaraz. Na spokojnie. Po co ten nerw?
Jak masz z tym problem, to szybko wypierdalaj.
A że poszła, że sobie poszła. Aha! Dobra, czyli MUSICAL.LY polega chyba na tym, że jest muzyka i musisz do tego coś robić, tak? Udawać, że śpiewasz?
Młoda krew, wiesz dobrze, kto przyjmuje tu ster. Pamiętam.
Spodobało ci się? Bardzo ładnie.
3, 2, 1. Get down like.
Ja mam... O! A mnie serio gęsia skórka po nodze przeszła. Czemu miałabyś to <laughs> zrobić? Ja nie potrafię być zły na te osoby, ponieważ wiem, że one za jakieś 3 lata, kiedy obejrzą te filmiki, pomyślą sobie: oh my fucking god, what have I done? O nie, Beautiful Challenge, tak? Czy jak się... Try not to be beautiful, kurwa, jak to się nazywało? Kurwa, wpierdalały się kredek. <laughs> Dobra. Okej, dalej, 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 dalej.
Zaczyna to wyrobierdala nie spać, zwiedzać, bawić się na całego.
She said, hola, como esta? She said, konnichiwa. She said, pardon my French. I said, but and she said, zapate. And I said, tabule. No matter where I go, you know I love 'em all. She said, hola, como esta? She said, no matter where I go, you know I love 'em all. She said, hola, como esta? She said,
Nie! Dobra. To miał być zabawny film. To miał być zabawny film, on już nie będzie zabawny, dobra? Ja ten film wstawię. Ja ten film ocenzuruję. I ja ten film teraz właśnie reportuję. Dobra. Jeżeli zrobicie ten film z kompilacji dziewczyn młodych, które pokazują coś, jesteście chujami. I nie róbcie tego. I chwilę. Całe szczęście chyba jest zblurowane. To jest jedyna dobra rzecz. Ja to tak zbluruję, bo nie wiadomo, ale nie róbcie takich rzeczy, nie wstawiajcie takich filmików do sieci, jeżeli jesteś małą dziewczynką. Proszę cię. Jeżeli mnie oglądasz, bo wiem, że dużo młodych osób mnie ogląda. Jeżeli <laughs> jest XXI wiek, miejcie wy mózgi, zapytajcie się kogoś, to nawet nie chodzi o to, że coś jest bezsensowne, ale to jest dla waszego bezpieczeństwa, rozumiecie mnie? Czy wy mnie rozumiecie? Teraz wujek Weza da wam tutaj lekcję, jak być dobrym w internecie. Zanim cokolwiek wstawicie i mózg wam się jeszcze nie rozwinął, to proszę, poproście mamę, poproście tatę, starszego brata albo siostrę, żeby sprawdzili, co tam wstawiacie, dobrze? Zapytajcie się. Zapytajcie się, mamo, tato, bracie albo siostro, czy to, co wstawiam, jest dobre? Czy nie ośmieszę się przed kolegami? Czy moi rodzice, czy mamo, czy jak to wstawię, to nie wylądujesz w więzieniu za to, że o mnie nie dbasz, za to, że wstawiam sobie, gdzie machłam sobie cyckami w przed... Rozumiecie mnie? Ja naprawdę... To jest dla mnie bez sensu. Nie wiem, MUSICAL.LY tego nie usuwa, czy to jest... Z kiedy jest ten film? Ten film był z 2016, czyli to było już jakieś 9 miesięcy temu. Dobra, lecę dalej, lecę dalej, lecę dalej, randomowa.
God, I wish I never spoke. Now I gotta wash my mouth out with soap.
Dobra, nie, ja nie mam nawet ochoty już oglądać tej całej reszty. Jedyne, o co mi chodzi, to no wkurzyłem się tym filmem po prostu i to, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Jeżeli widzicie, że ktoś wstawia głupie rzeczy, już nie chodzi mi jaki kontekst, co tam się dzieje w tych filmach, po prostu napiszcie im, nie bójcie się reportować takich rzeczy, to jest złe.